Początek nowego roku szkolnego 2025-26 mogę zaliczyć do bardzo udanego. Mam przekonanie na podstawie przeprowadzonych rozmów z kandydatami, oni przyszli do naszej szkoły nie wyłącznie dlatego, żeby w Polsce znaleźć możliwości uczenia się, ale żeby zdobyć możliwie najlepszą edukację. W tym roku 100% naszych maturzystów zdało egzaminy maturalne. Wyjaśnię to w taki sposób, wyjaśnię to przez porównanie. We wszystkich szkołach w Polsce młodzież, która rodzi się w polskich rodzinach, uczy się języka polskiego, chodzi do szkół podstawowych, potem do szkół licealnych, zdaje egzaminy maturalne w ciągu ostatnich 5 lat na poziomie 74 do 80%. Natomiast u nas w ciągu ostatnich 6 lat 95%, a w tym roku, tak jak powiedziałem, 100%. Mimo że kandydaci do naszej szkoły albo nie znają języka polskiego w ogóle, albo znają w niewielkim stopniu. A zatem wniosek, że jest to wspólny sukces nauczycieli i uczniów. Sukces tego przede wszystkim, że szkoła ma przystosowany program nauki do potrzeb i aspiracji młodzieży. A zatem porównajmy, w szkołach samorządowych przeważnie jest 6 godzin, 4 godziny języka polskiego, tego według podstawy programowej. U nas można liczyć 14, ponieważ tego języka polskiego według podstawy programowej w klasie pierwszej mamy 6 godzin i dodatkowo języka polskiego jako obcego kolejnych 6 godzin, a także wspólne czytanie z nauczycielem polonistą lektur.